Witajcie w The Deep Dive. Dzisiaj serwujemy CryptoFlash, nasze spojrzenie na świat kryptowalut. To już wydanie 111. Jak zawsze w CryptoFlash analizujemy najważniejsze wydarzenia z dnia poprzedniego, czyli z 15 października 2025 roku.
Dzień dobry.
A dzieje się sporo. Rynek, no cóż, ewidentnie próbuje złapać oddech po tym solidnym tąpnięciu z 10 października. Mamy tu taki, wiesz, ciekawy obrazek.
Prawdziwe przeciąganie liny, prawda?
Dokładnie. Z jednej strony tlą się jakieś, no, nadzieje na łagodniejszą politykę Fedu. To zwykle pomaga ryzykownym aktywom. Ale z drugiej strony, no właśnie, wiszą nad nami te napięcia geopolityczne, no i chyba najważniejsze ostatnio, nowe, bardzo potężne działania regulatorów. To chyba zmienia zasady gry.
Zdecydowanie. Obserwujemy taki klasyczny konflikt. Jest długoterminowy optymizm, wiesz, nadzieję na adopcję, na rozwój technologii, ale jest też ten krótkoterminowy strach. I to mocny strach. Naszym zadaniem dzisiaj jest zrozumieć, co tak naprawdę teraz kieruje rynkiem. Co wpływa na ceny bitcoina, Ethereum, co z instytucjami, regulacjami, co słychać w DeFi. Spróbujemy oddzielić, no, ten szum od faktycznych sygnałów.
Dobrze, to zacznijmy od tego szerszego obrazu. Makroekonomia i nastroje. Jakie czynniki teraz najbardziej ważą? Co jest na pierwszym planie?
Kluczowa jest teraz taka skomplikowana interakcja kilku rzeczy. Po pierwsze, oczywiście polityka monetarna Fedu, czyli amerykańskiego banku centralnego. Po drugie, te rosnące napięcia handlowe USA-Chiny. No i po trzecie, jak to wszystko wpływa na psychologię tłumu, na nastroje inwestorów. Od tego, jak te elementy się ułożą, zależy, gdzie popłynie kapitał, czy w stronę ryzyka, czy raczej bezpiecznych przystani.
Wspomniałeś o Fedzie. Ostatnio pojawiły się takie sygnały, które rynek odebrał jako, powiedzmy, gołębie. Były sugestie końca zacieśniania ilościowego, tego QT, może nawet jakieś obniżki stóp w przyszłości. To brzmi dobrze dla krypto, historycznie rzecz biorąc.
Historycznie tak. Luźniejsza polityka, więcej taniego pieniądza to zazwyczaj napędzała apetyt na ryzyko, w tym na krypto. Ale co ciekawe, tym razem ten optymizm bardzo szybko zgasł. Okazało się, że te obawy geopolityczne są po prostu silniejsze, mają większą siłę przebicia w tej chwili. Chociaż trzeba przyznać, są też głosy inne. Na przykład Arthur Hayes z BitMEX uważa, że sam koniec QT to już sygnał do, no, agresywnych zakupów krypto.
No właśnie, geopolityka. To ona wydaje się teraz rozdawać karty. Napięcia handlowe USA-Chiny eskalują, groźba tych stuprocentowych ceł Trumpa, chińskie kontrole eksportu surowców to był przecież zapalnik tego krachu 10 października.
A do tego jeszcze dochodzi to zamknięcie rządu w USA, które tylko, no, dolewa oliwy do ognia. Niepewność rośnie.
Zgadza się. Wszystkie te czynniki razem tworzą takie środowisko, no, silnej awersji do ryzyka. Widać to na rynkach globalnych. I to nie jest tylko wrażenie. Potwierdzają to wskaźniki. Ten popularny indeks strachu i chciwości dla rynku krypto znów spadł. Jest na poziomie 37. Znów jesteśmy w strefie strachu, a jeszcze niedawno była chwila neutralności.
W kontekście tego strachu ciekawe są dane o przepływach w funduszach ETF-u na bitcoina. Wyglądają na dość sprzeczne, chaotyczne wręcz. Jedne źródła, na przykład SoSoValue, mówią o napływach netto do amerykańskich ETF-ów. 15 października miało to być 102 miliony dolarów. Ale inne platformy, jak Farside Investors, pokazują coś zupełnie innego. Odpływy netto. I to spore, od 94 milionów aż do ponad 326 milionów dolarów. Jak to rozumieć? Skąd te rozbieżności?
Te sprzeczne dane, wiesz, idealnie pokazują, jakie jest teraz rozdarcie i nerwowość na rynku. Z jednej strony mamy pewnie kapitał spekulacyjny, który reaguje panicznie. Widzi nagłówki, wahania cen, no i szybko ucieka, stąd te odpływy. Ale z drugiej strony mogą być więksi gracze, tacy, co wykorzystują spadki do strategicznych zakupów i to by tłumaczyło te raportowane napływy. Ta niejednoznaczność sama w sobie jest sygnałem, sygnałem głębokiej niepewności. Co ciekawe, w tym samym czasie ETF-y na Ethereum zdają się radzić sobie lepiej. Tam widać wyraźniejsze napływy netto, szacunki są różne, od kilku milionów do nawet ponad 230 milionów dolarów. To może sugerować, że instytucje w tej chwili trochę inaczej patrzą na perspektywy BTC i ETH. Może jest jakaś dywergencja.
Skoro mówimy o bitcoinie, jego słabość widać też, gdy porównamy go do tradycyjnych aktywów. Złoto i srebro ostatnio radzą sobie świetnie, biją rekordy. Czy to znaczy, że ta narracja o cyfrowym złocie na razie, no, po prostu nie działa?
Wygląda na to, że tak. W tym obecnym środowisku, przy tym stresie geopolitycznym, duży kapitał instytucjonalny wyraźnie woli tradycyjne, fizyczne, bezpieczne przystanie. Widać to po prostu po cenach. Ta ucieczka w stronę złota i srebra plus te niejednoznaczne dane z ETF-ów na BTC, no to pokazuje, że przynajmniej na razie w takich warunkach kryzysowych Bitcoin nie jest traktowany jak pełnoprawne aktywo typu safe haven. Narracja swoje, a rynek swoje.
Te wszystkie czynniki makro, nastroje, to wszystko oczywiście odbija się na cenie. Przejdźmy do wykresów. Jak wygląda sytuacja techniczna bitcoina? Gdzie jest ta walka?
Oj, Bitcoin toczy naprawdę zaciętą walkę. Próbuje utrzymać się w takim chwiejnym przedziale 110 tysięcy, 112 tysięcy USDT, ale niebezpiecznie zbliżył się do absolutnie kluczowej strefy wsparcia. Analitycy widzą ją między 107 tysięcy a 110 tysięcy dolarów. To jest teraz najważniejszy poziom na wykresie.
Dlaczego akurat ten rejon jest tak ważny? To chyba nie tylko okrągłe liczby.
Nie, nie, absolutnie nie. Ta strefa jest kluczowa, bo tam zbiega się kilka ważnych rzeczy z analizy technicznej. Mamy tam historyczne maksima z przełomu grudnia i stycznia, mamy minima z tego dołka we wrześniu. No i co chyba najważniejsze, przebiega tamtędy ta słynna 200-dniowa średnia krocząca. Ona jest teraz w okolicach 107-500 dolarów. Taka zbieżność, taka konfluencja sprawia, że to jest niezwykle newralgiczny punkt. Jeśli ten poziom zostanie przełamany w dół, no to będzie bardzo silny sygnał. Sygnał, że sprzedający przejęli kontrolę. To psychologicznie potwierdziłoby ten niedźwiedzi sentyment i otworzyłoby drogę do potencjalnie dużo głębszych spadków, może nawet w kierunku tej psychologicznej bariery 100 tysięcy dolarów.
No jak na tym tle wygląda Ethereum i szerzej altcoiny? Tam chyba ta słabość jest jeszcze bardziej widoczna, prawda?
Zdecydowanie. Ethereum też walczy. Walczy o utrzymanie tego kluczowego psychologicznego poziomu 4000 dolarów. Jeśli on zostanie trwale naruszony, to spadki mogą przyspieszyć, a na całym rynku altcoinów, no, tam widać wyraźną dywergencję.
I rosnącą selektywność.
To już nie jest tak, że wszystko rośnie razem, jak to bywało.
Co to znaczy w praktyce?
Że trzeba teraz wybierać perełki.
Można tak powiedzieć.
Z jednej strony mamy takie pojedyncze przykłady względnej siły, na przykład Solana, SOL. Ona na tle innych czołowych krypto radziła sobie w ostatniej dobie całkiem nieźle. Ale z drugiej strony, no, przytłaczająca większość altcoinów notuje znaczące spadki. Tokeny jak FET, MX czy Cake mocno traciły. To jest ewidentny dowód, że kapitał ucieka z tych bardziej ryzykownych, mniejszych projektów.
Czyli można chyba na razie odłożyć na półkę marzenia o szybkim powrocie tak zwanego sezonu altcoinów.
Na ten moment zdecydowanie tak. Świetnie to obrazuje spadek tego popularnego wskaźnika Altcoin Season Index. Na początku miesiąca był na poziomie 67 na 100, a teraz spadł do zaledwie 38. To jest jednoznaczny sygnał. Defensywna rotacja kapitału. Inwestorzy uciekają od ryzyka mniejszych projektów, wracają do bitcoina, który mimo wszystko jest postrzegany jako bezpieczniejszy w świecie krypto, albo po prostu do gotówki, do stablecoinów. Selektywność jest teraz kluczowa. Absolutnie.
Mówiliśmy o tych niejednoznacznych przepływach w ETF-ach, takich nerwowych, sugerujących krótkoterminową panikę, ale jednocześnie pojawiają się dane, które wskazują na coś zupełnie innego. Jak spojrzymy długoterminowo, czy ten trend adopcji bitcoina przez instytucje, ale jako rezerwy strategiczne, nadal ma się dobrze?
I tu właśnie dochodzimy do takiego fascynującego paradoksu.
Który moim zdaniem świetnie pokazuje, jak ten rynek dojrzewa. Bo z jednej strony mamy tą panikę w dziennych przepływach ETF, niepewność. A z drugiej strony mamy twarde dane. Dane, które pokazują, że ta długoterminowa strategiczna akumulacja bitcoina przez duże firmy trwa w najlepsze, jakby niezależnie od bieżących zawirowań.
Jakie konkretnie dane to potwierdzają? Masz jakieś liczby?
Bardzo wymowny jest najnowszy raport Bitwise Asset Management za trzeci kwartał 2025. Wynika z niego, że liczba firm publicznych, które oficjalnie trzymają bitcoina w swoich skarbcach korporacyjnych, wzrosła do 172, a to oznacza wzrost o prawie 39% w ciągu zaledwie jednego kwartału. To ogromny skok.
A wiadomo, ile bitcoina zgromadziły te firmy? Ile tego jest łącznie?
W samym trzecim kwartale te korporacje kupiły łącznie rekordową ilość 176 762 bitcoiny. A ich łączne zasoby przekroczyły już ten symboliczny próg miliona bitcoinów. Mają dokładnie 1,02 miliona bitcoinów. Wartość tych rezerw, nawet przy obecnych niższych cenach, to jest około 117 miliardów dolarów. To pokazuje skalę.
To są naprawdę imponujące liczby. Pokazują, że przynajmniej część dużych firm traktuje bitcoina jako strategiczne aktywo rezerwowe. Coś jak cyfrowe złoto korporacyjne. I podchodzą do tego długoterminowo, ignorując te krótkoterminowe wahania. Ale czy nie ma ryzyka, że ta strategiczna rezerwa zostanie równie strategicznie sprzedana? Przy pierwszej poważniejszej panice albo może pod presją regulatorów?
To jest oczywiście słuszne pytanie. Ryzyko zawsze istnieje, nie ma co ukrywać. Ale sama skala i ciągłość tych zakupów sugerują, że to jest coś więcej niż chwilowa moda. Sugerują głębsze przekonanie o długoterminowej wartości. Co więcej, widzimy też inne formy integracji krypto ze światem tradycyjnych finansów, czyli TradFi. Świetnym przykładem jest niedawne uruchomienie przez CMB International, to jest spółka zależna jednego z największych chińskich banków, China Merchants Bank. Oni uruchomili fundusz rynku pieniężnego o wartości 3,8 miliarda dolarów, który działa bezpośrednio na sieci BNB Chain. To jest ważny krok w kierunku tokenizacji aktywów świata rzeczywistego, RWA, przez duże, regulowane instytucje. To już nie jest tylko spekulacja, to budowanie nowej infrastruktury.
Czyli podsumowując ten wątek, mamy wyraźny rozdźwięk. Z jednej strony krótkoterminowa, spekulacyjna panika w ETF-ach, a z drugiej długoterminowa, strategiczna akumulacja korporacyjna i postępująca integracja z TradFi.
Czy to właśnie świadczy o tym wspomnianym dojrzewaniu rynku?
Dokładnie tak. Krótkoterminowa spekulacja zaczyna się jakby oddzielać od długoterminowej strategii inwestycyjnej. To pokazuje, że na rynku działają różne grupy, z różnymi celami, z różnymi horyzontami czasowymi. I pomimo tej chwilowej paniki, ta długoterminowa teza, oparta na rosnącej adopcji instytucjonalnej, wydaje się pozostawać nienaruszona. Przynajmniej na razie.
Okej, to prowadzi nas do kolejnego, niezwykle ważnego tematu. Tematu, który w ostatnich dniach zdominował nagłówki. Regulacje i działania organów ścigania. Co takiego wydarzyło się 15 października?
Oj tak, mieliśmy do czynienia z wydarzeniem naprawdę bezprecedensowym. To była ogromna, skoordynowana akcja organów ścigania Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii, wymierzona w globalne sieci oszustw kryptowalutowych. Skala tej operacji jest określana jako największa w historii. Naprawdę coś potężnego.
Kogo konkretnie dotyczyła ta akcja? Jaki był cel? Kogo ścigano?
Głównym celem była potężna siatka przestępcza. Na jej czele stał niejaki Chen Zhi, założyciel Prince Holding Group. Ta grupa była odpowiedzialna za prowadzenie na masową skalę oszustw typu pig butchering.
Pig butchering. Możesz przypomnieć, na czym to polega?
Jasne, to są takie bardzo wyrafinowane oszustwa inwestycyjne. Przestępcy najpierw budują fałszywą relację z ofiarą online, często udają zainteresowanie romantyczne, zdobywają zaufanie, a potem namawiają tą osobę do zainwestowania pieniędzy w fałszywe platformy kryptowalutowe. Obiecują ogromne zyski, a na końcu po prostu kradną wszystkie środki. To jest naprawdę okrutny proceder. Te operacje były prowadzone głównie z Azji Południowo-Wschodniej, ale ofiary były na całym świecie.
I jakie były efekty tej wielkiej operacji? Udało się odzyskać jakieś środki?
Efekty są naprawdę zdumiewające i pokazują determinację organów ścigania. Amerykański Departament Sprawiedliwości, czyli DOJ, ogłosił przejęcie rekordowej kwoty, około 15 miliardów dolarów w bitcoinach. To jest równowartość około 127 271 BTC. Środki te były powiązane z działalnością tej siatki. To największa konfiskata kryptowalut w historii. Kropka. Jednocześnie Departament Skarbu USA nałożył bardzo szerokie sankcje na Prince Group i aż 146 powiązanych podmiotów i osób. Oficjalnie uznali tę grupę za transnarodową organizację przestępczą.
15 miliardów dolarów skonfiskowanych bitcoinach. To jest niewyobrażalna kwota. Jeszcze kilka lat temu coś takiego wydawało się niemożliwe.
Jaki to sygnał dla rynku krypto?
Bardzo, bardzo mocny sygnał. Po pierwsze pokazuje, że ta współpraca międzynarodowa organów ścigania w zwalczaniu kryptoprzestępczości staje się coraz lepsza, coraz bardziej skuteczna. Po drugie, to jest jasny komunikat dla przestępców, że anonimowość w świecie krypto nie jest absolutna, że organy ścigania mają coraz lepsze narzędzia, potrafią tropić i konfiskować nielegalne aktywa cyfrowe. To jest bez wątpienia jedno z najważniejszych działań w historii walki z cyberprzestępczością z użyciem krypto.
A czy oprócz tych spektakularnych akcji widzimy też postępy w tworzeniu nowych, jaśniejszych przepisów dla rynku? W legislacji?
Tak, prace legislacyjne też nabierają tempa. Na całym świecie, na przykład Japonia finalizuje przepisy, które mają wyraźnie zakazać insider trading na rynku krypto i dać tamtejszemu nadzorowi finansowemu FSA uprawnienia do ścigania i karania. A na poziomie globalnym Rada Stabilności Finansowej FSB, która działa przy G20, opublikowała właśnie raport, ostrzegają w nim przed znaczącymi lukami w obecnych regulacji krypto. FSB określiła te regulacje jako, cytuję, sfragmentaryzowane, niespójne i niewystarczające do zarządzania ryzykiem. Wzywają do szybszej implementacji globalnych standardów. Nacisk jest coraz większy.
Czyli rysuje się taki obraz nowej ery dla kryptowalut. Ery, w której skuteczne egzekwowanie prawa i tworzenie spójnych globalnych przepisów stają się absolutnie kluczowe dla dalszego rozwoju, dla legitymizacji tego rynku.
Niewątpliwie wygląda na to, że wchodzimy w fazę, gdzie te kwestie regulacyjne, compliance stają się głównym priorytetem dla rządów i instytucji finansowych. Koniec ery Dzikiego Zachodu, o której tak często mówiono w kontekście krypto, wydaje się być coraz bliżej. I to będzie miało fundamentalne znaczenie. Będzie kształtowało przyszłe cykle rynkowe.
W kontekście tych wszystkich napięć makro, geo, a teraz regulacyjnych, jak radzi sobie ta wewnętrzna maszyneria rynku krypto? Myślę o ekosystemie DeFi, zdecentralizowanych finansów i o rynku stablecoinów, które często są takim barometrem zdrowia systemu.
I tu mamy kolejną ciekawą obserwację, bo sektor DeFi, który był przecież w centrum uwagi podczas tego krachu, wykazał się naprawdę imponującą odpornością w tych trudnych warunkach. Jak słusznie zauważył Matt Hougan z Bitwise, ten ostatni wstrząs był poważnym testem warunków skrajnych dla DeFi. I system ten, no cóż, zdał ten test. Przeszedł go pomyślnie. Nie masowych likwidacji pozycji lewarowanych, ich łączną wartość szacuje się na około 20 miliardów dolarów, to ogromna kwota, Kluczowe protokoły DeFi działały bez większych zakłóceń. Platformy pożyczkowe, zdecentralizowane giełdy, DEXy, one po prostu robiły swoją robotę. Co więcej, w szczytowym momencie paniki dobowy wolumen obrotu na DEXach przekroczył niewiarygodny poziom 177 miliardów dolarów. To pokazuje skalę. Zdolność ekosystemu do przetworzenia tak ogromnych likwidacji, do obsłużenia tak gigantycznego wolumenu i to bez systemowych awarii, bez zawieszeń, bez interwencji jakichś centralnych podmiotów, to jest niezwykle ważny dowód. Dowód na dojrzałość technologiczną i odporność tej zdecentralizowanej infrastruktury. To kluczowy argument dla zwolenników DeFi.
A stablecoiny? Często mówi się, że ich przepływy, kapitalizacja to wskaźnik płynności i nastrojów. Czy to się potwierdziło teraz?
Zdecydowanie tak. W bezpośredniej reakcji na ten krach z 10 października i w kolejnych dniach główni emitenci stablecoinów Tether USDT i Circle USDC wprowadzili na rynek łącznie około 4,5 miliarda dolarów w nowo wyemitowanych tokenach. Taka duża emisja sugeruje dwie rzeczy. Po pierwsze, że jest duży popyt na stabilne aktywa wewnątrz ekosystemu krypto, kiedy robi się niepewnie, a po drugie, że spory kapitał został przesunięty na ławkę rezerwowych w postaci stablecoinów i czeka na dobry moment, żeby wrócić na rynek.
Obserwowaliśmy też w tym czasie wyraźny wzrost dominacji Tethera USDT. Co to nam mówi?
Tak, ten gwałtowny wzrost udziału USDT w rynku stablecoinów podczas paniki to po raz kolejny potwierdziło jego status jako tego preferowanego aktywa ucieczki do bezpieczeństwa, ale wewnątrz ekosystemu krypto. Inwestorzy i traderzy najchętniej uciekali właśnie do USDT. Jego kapitalizacja utrzymuje się na bardzo wysokim poziomie, około 181 miliardów dolarów. Warto też zauważyć, że Tether cały czas rozwija swoją infrastrukturę. Ostatnio uruchomili na przykład omnichainowe wersje USDT i swojego tokenizowanego złota XAU na Solanie.
Omnichainowe, czyli takie, które mogą łatwo przemieszczać się między różnymi blockchainami?
Dokładnie. Wykorzystują do tego technologię Layer Zero. To zwiększa interoperacyjność.
Znaczy w tym sektorze stablecoinów obyło się całkiem bez problemów, bez wpadek technicznych.
Niestety nie. Mieliśmy jeden taki, no, dość głośny incydent operacyjny. Firma Paxos, która emituje stablecoina PayPal, czyli PUSD, przez pomyłkę wyemitowała, a potem na szczęście natychmiast spaliła absolutnie astronomiczną kwotę. 300 bilionów, czyli 300 trillion dolarów w PUSD.
300 bilionów. To brzmi nierealnie.
Bo było nierealne. Błąd został szybko wykryty i naprawiony. Ale to przypomina, że ryzyko operacyjne związane z błędami ludzkimi czy technicznymi wciąż istnieje, nawet u dużych, regulowanych graczy.
Niemniej jednak, podsumowując ten wątek, rynek stablecoinów wydaje się pełnić kluczową rolę stabilizującą.
Absorbuje szoki płynnościowe i jednocześnie przygotowuje grunt pod przyszłe ożywienie, gdy nastroje się poprawią.
Tak, dokładnie. Stablecoiny działają jak taki bufor płynnościowy, są absolutnie fundamentalnym elementem infrastruktury całego rynku kryptowalut. Umożliwiają szybkie przesuwanie wartości i zarządzanie ryzykiem wewnątrz ekosystemu.
Dobrze, spróbujmy teraz zebrać te wszystkie wątki. Podsumowując naszą dzisiejszą analizę wydarzeń z 15 października, czy można powiedzieć, że rynek krypto znalazł się w jakimś punkcie zwrotnym, na rozdrożu?
Myślę, że to jest bardzo trafne określenie. Mamy obecnie do czynienia z wyraźnym konfliktem. Z jednej strony widzimy te silne, długoterminowe fundamenty. Postępująca adopcja instytucjonalna, ta udowodniona w boju odporność DeFi. Ale z drugiej strony mamy potężne niedźwieże czynniki ryzyka w krótkim terminie. Głównie ta niepewność makro, napięcia geopolityczne i, co coraz ważniejsze, rosnąca presja regulacyjna. Dlatego w najbliższych dniach, tygodniach absolutnie kluczowe będzie obserwowanie tych poziomów wsparcia, o których mówiłyśmy. Okolice 107 tysięcy USD dla Bitcoina i 4000 USD dla Ethereum. Ich obrona lub przełamanie nada kierunek na najbliższy czas.
Ale odnoszę wrażenie, że tym, co może naprawdę fundamentalnie zmienić zasady gry w dłuższej perspektywie, to nie są już tylko wahania cen czy dane makro, ale właśnie ta bezprecedensowa skala działań organów ścigania, jak ta konfiskata 15 miliardów przez DOJ i ta narastająca, coraz bardziej skoordynowana presja na uregulowanie rynku.
Dokładnie, to jest być może najważniejszy wniosek z ostatnich wydarzeń. Te działania sygnalizują fundamentalną zmianę paradygmatu. Wygląda na to, że era dzikiego zachodu w kryptowalutach, ta charakteryzująca się dużą swobodą i niepewnością prawną, definitywnie dobiega końca. Możemy śmiało zakładać, że przyszłe cykle rynkowe będą kształtowane w równym, a może nawet większym stopniu przez globalne ramy prawne, przez proces ich implementacji, przez wymóg zgodności z przepisami, czyli compliance, niż przez tradycyjne czynniki makro czy innowacje technologiczne.
Czyli dla wszystkich uczestników rynku, inwestorów, deweloperów, firm, które budują w tej przestrzeni, kluczowe staje się teraz śledzenie nie tylko wykresów, danych on-chain, raportów makro, ale równie, a może nawet bardziej uważne, monitorowanie tego ewoluującego globalnego krajobrazu regulacyjnego. Trzeba trzymać rękę na pulsie.
Absolutnie. Regulacje przestają być tematem pobocznym, stają się jednym z głównych, jeśli nie głównym czynnikiem kształtującym przyszłość tej klasy aktywów. To wymaga od wszystkich podwójnej uwagi, elastyczności, często proaktywnego podejścia do kwestii prawnych i zgodności.
Ignorowanie tego wymiaru staje się po prostu coraz bardziej ryzykowne.
Dziękujemy za tę dogłębną analizę dzisiejszych wydarzeń w ramach CryptoFlash. Widać wyraźnie, że rynek kryptowalut dojrzewa w przyspieszonym tempie, a zasady gry zmieniają się pod wpływem potężnych sił zewnętrznych i wewnętrznej ewolucji.
Rzeczywiście obraz jest niezwykle dynamiczny i złożony. Może warto na koniec zostawić słuchaczy z jedną myślą do refleksji.
Poprosimy.
Skoro te regulacje i działania egzekucyjne stają się tak kluczowe, tak wszechobecne, to jak to wpłynie długoterminowo na tego ducha innowacyjności, który zawsze był siłą napędową tej zdecentralizowanej przestrzeni? Czy uda się znaleźć zdrową równowagę między zapewnieniem bezpieczeństwa, stabilności, zgodności z prawem, a zachowaniem tej unikalnej swobody rozwoju, eksperymentowania, tej oddolnej kreacji, która przyciągnęła do krypto tak wielu twórców i wizjonerów? To jest, myślę, fundamentalne pytanie na nadchodzące.